Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o otwarciu kasyn, o imprezie w Zakopanem, podwyższeniu składki zdrowotnej oraz akcji Media bez wyboru. Niespodziewane poluzowanie restrykcji. Rząd zezwala na otwarcie kasyn. Siłownie zamknięte, kawiarnie zamknięte, restauracje zamknięte, bary zamknięte, a kasyna otwarte. Rząd planuje otworzyć je od północy. Tak wynika z oficjalnego wykazu prac legislacyjnych rządu. Restauracje zamknięte, a rząd po cichu otwiera kolejną branżę – kasyna. Po pierwszym lockdownie otwarto je już w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Pozostawały otwarte aż do dwudziestego ósmego grudnia, pomimo tego, że w międzyczasie zamrożono handel, gastronomię i branżę fitness. Rząd pozwolił otworzyć kasyna, ale otwarcie restauracji lub siłowni to nadal zagrożenie życia i zdrowia. Czyżby chodziło o wysokość sufitów? Nadal nie zjesz spokojnie przy stoliku, ale możesz przy stoliku przegrać sporo pieniędzy. Kasyna zostały otwarte w ramach wdzięczności ze strony rządu, bowiem kasyna, a konkretnie ruletka, była inspiracją dla wymyślenia systemu wprowadzania nowych obostrzeń. Na zdjęciu po lewej mamy pomieszczenie siłowni, w którym przenosi się śmiertelny wirus. Na zdjęciu po prawej mamy pomieszczenie kasyna, w którym wirus się nie przenosi. Gdyby ktoś miał namiary na człowieka, który wylobbował w rządzie otwarcie kasyn, to proszę o kontakt. Trzeba ten talent i siłę perswazji wykorzystać. Siłownie, restauracje, branża weselna i eventowa też czekają na ratunek. Ktoś się zapyta, dlaczego rząd chce otworzyć kasyna szybciej niż choćby siłownie. Już wyjaśniam. Jak wiadomo, przy stole do ruletki znajdować się może mniej osób niż przy Atlasie. A przynajmniej rządzącym się tak wydaje. PiS każdego dnia zbliża się i przeskakuje P O. Jeśli komuś się wydaje, że zapis w rozporządzeniu o kasynach nie urodził się na cmentarzu albo stacji benzynowej po rozmowie właściciela kasyna z członkiem rządu PiS, to jest wyjątkowo głupi. No i oczywiście nie za darmo. Zastanawia mnie jedno, skoro właściciele kasyn, galerii handlowych czy basenów są w stanie utrzymać reżim sanitarny, to czy nie powinno być to możliwe również w przypadku innych branż? Składka zdrowotna będzie wyższa. Na stole jest kilka scenariuszy. Rząd pracuje nad podniesieniem składki zdrowotnej o jeden punkt procentowy i oskładkowaniem proporcjonalnym rozliczających się ryczałtem. Jeżeli to prawda, to świetna wiadomość. Pora przestać się oszukiwać, że przy tak niskiej składce uda się sfinansować ochronę zdrowia na przyzwoitym poziomie. Wrzucanie kolejnych pieniędzy do N F Z wygląda dokładnie tak, jakby wrzucać pieniądze do studni. Jak system jest niewydolny, to więcej pieniędzy zostanie tylko niewydolnie wydane. Nakłady na obecny system ochrony zdrowia od wielu lat systematycznie rosną.
Odczuliście adekwatną poprawę jego działania? Jak już podniesiecie składkę zdrowotną, to mam nadzieję, że chociaż ten kij do zamawiania recept i skierowań będzie miał wygodny uchwyt. Jesteś wściekły, że płacisz składkę zdrowotną, a i tak od miesięcy nie możesz udać się do lekarza? Partia Razem z PiSem ma dla ciebie świetną wiadomość. Podniosą ci składki na usługę, z której nie możesz skorzystać. Tu nie ma znaczenia, czy składka zostanie podniesiona o jeden czy więcej punktów procentowych. Każdy myślący człowiek zdaje sobie sprawę, że ten system nie działa i nie będzie działał, gdy wrzucimy tam więcej pieniędzy. Nic nie zmieńmy, dorzućmy kasy, będzie lepiej. Pytanie komu? Przy najniższej krajowej dwa tysiące osiemset złotych brutto dostaje się na rękę dwa tysiące. Przy dzisiejszej stawce N F Z rocznie wpłaca się tam dwa tysiące sześćset złotych, po zmianach będzie to około dwa tysiące dziewięćset. Co w zamian? Nic. Jak chce się do lekarza, to trzeba ubezpieczyć się prywatnie. Przekładam na polski. Radykalnie wzrosną koszty prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Przedsiębiorcy są w tak dobrej kondycji, że jest to doskonały czas na podnoszenie im składek, prawda? A całkiem poważnie, to jest jakieś szaleństwo, które trzeba powstrzymać. Przedsiębiorcy, którzy w dobie pandemii nie mogą pracować, będą mieli podwyższone składki na N F Z. Gdyby jeszcze miała iść za tym poprawa jakości usług N F Z, to można by było się nad tym zastanawiać. Niestety, dobrze wszyscy wiemy, że w ciągu ostatnich kilkunastu lat, mimo zwiększenia wydatków na N F Z, polepszenie jakości usług było tak naprawdę minimalne. W tym przypadku potrzebna jest gruntowna reforma, podobnie jak w przypadku Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Czy możemy się spodziewać, że obecny rząd przeprowadzi taką reformę? Nie. Czy możemy się spodziewać, że kolejny rząd składający się z partii, które już rządziły, doprowadzi do takich reform? Nie. Krótko mówiąc, mamy przejebane krupówki, tłumy, policja, sanie i kolejka do jedynej otwartej mimo zakazu restauracji Góraleczka w Zakopanem.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Znajdujesz się w strefie, w której obowiązuje nakaz zakrywania nosa i ust w miejscach publicznych. Chroń siebie i innych. Naruszając przepisy porządkowe, narażasz się na odpowiedzialność karną.
Za dwa tygodnie będą pretensje do lekarzy, do rządu, że nie ma miejsca w szpitalu dla mamy, babci, które zarazili po powrocie z balangi. Będą pretensje, że znowu zamknięte hotele, galerie, że padają biznesy. Miłej zabawy, egoiści. W jednym się dziś zgodziły i wydarzenia, i fakty, i wiadomości.
że na Krupówkach poszaleli za mocno. Minister zdrowia. Efekt imprez na Krupówkach w postaci zakażeń będzie widoczny za tydzień. To nie będzie zjawisko lokalne, bo to byli turyści z całej Polski. Andrzej Sośnierz. Tłum na Krupówkach w Zakopanem to z punktu widzenia epidemicznego nic strasznego. Każda osoba jedna od drugiej była w odpowiednim dystansie. Histeria wokół Krupówek jest wprost groteskowa. Oburzeni chyba zapomnieli, że nie ma zakazu chodzenia po ulicach, nie ma zakazu śpiewania na ulicach, a zarażenie się na ulicy jest ekstremalnie mało prawdopodobne. Wyniki zakażeń pokazują nowy trend. Codzienna liczba osób zakażonych o kilkaset większa niż przed tygodniem, powiedział minister zdrowia Adam Niedzielski. Zaznaczył, że rośnie ryzyko przyspieszenia epidemii. Zgromadzenie ludzi na Krupówkach niczym nie różni się od weekendowych tłumów w galerii handlowej, a biorąc już pod uwagę śmiesznego COVID dziewiętnaście, na świeżym powietrzu jest bezpieczniej niż w zamkniętym pomieszczeniu. Jednak każda namiastka normalności jest nie po drodze z Nowym Ładem. Adam Niedzielski. Patrząc na to, co działo się w Zakopanem, przypominam sobie mecz Ligi Mistrzów między Atlantą a Walencją. Nie chciałbym, aby Zakopane było naszym stadionem San Siro, początkiem trzeciej fali pandemii w Polsce. Nie ma żadnej solidarności społecznej. Ludzie na Krupówkach dobijają właśnie swoich gospodarzy, prosząc się o trzecią falę zakażeń i lockdown, a domorośli i tak zwani obrońcy przedsiębiorców kibicują tym, którzy przedsiębiorców dobijają. Paranoja i dziecinada. Od miesiąca dziwiono się i oburzano na zamknięcie hoteli. Jakie otworzono, wszyscy są zdziwieni i oburzeni tłumami na Krupówkach. Hotele równa się społeczna mobilność, równa się tłumy w miejscowościach turystycznych. Tak to działa i inaczej nie będzie. Po wszystkim, co mówi pan minister Adam Niedzielski, rośnie we mnie podejrzenie, że rządowi analitycy doskonale zdawali sobie sprawę, że trzecia fala przed nami. I teraz to Krupówki będą jej winne. Nie wiem, skąd we mnie taka nieufność, ale jednak jest to uczucie dojmujące. Czy Marsz Niepodległości i strajki kobiet doprowadziły do dramatycznego wzrostu zakażeń? Nie, a przypominam, że w tamtym okresie mieliśmy kilkadziesiąt tysięcy zakażeń na dobę. Czy otwarcie galerii handlowych doprowadziło do dramatycznego wzrostu zakażeń? Nie. Dlaczego więc wybryki na Krupówkach miałyby do tego doprowadzić? Co do słów ministra Niedzielskiego odnośnie tego, że powoli rośnie liczba zakażeń. Tak się jakoś złożyło, że akurat od początku lutego do marca co roku wzrasta ilość zachorowań na grypę sezonową. Przypadek? Nie sądzę. Oczywiście wszystko zostanie zwalone na turystów, którzy bawili się na Krupówkach, a tak naprawdę winnych należy szukać na północy, w Mielnie. W Mielnie odbywa się zlot morsów, oczywiście nieoficjalny. Ludzie w większości nie mają maseczek. W sklepach tłumy również bez maseczek, odległości nikt nie przestrzega.
Polska to wspaniały kraj. Wszyscy krzyczą krupówki, krupówki, a o naszym Mielnie cisza. Ciekawe, czy media z podobną powagą podejdą do morsów, którzy nie dość, że nie zachowywali dystansu, to jeszcze nie mieli założonych maseczek. Tak na poważnie to mam jakieś takie dziwne wrażenie, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że tak naprawdę w całej Polsce odbywają się imprezy, spotkania rodzinne i tak dalej. Po prostu media tego nie nagłaśniają. Największe telewizje komercyjne, w tym ich kanały informacyjne, nie nadawały w środę programu w ramach akcji protestacyjnej Media bez wyboru. Pierwszy raz w historii nie wyemitowano faktów T V N i wydarzeń Polsatu. Wiele mediów przyłączyło się do akcji Media bez wyboru. Pokazujemy, jakim zagrożeniem dla rynku mediowego jest proponowana przez rząd opłata od reklamy. Widzowie mogą zostać pozbawieni wyboru i różnorodności, do których są przyzwyczajeni. Podatek od mediów, uzasadnia rząd, ma być wprowadzony przez COVID. Rodzice mają prenumeraty Polityki. Zdziwiłem się w marcu, maju, dlaczego ta gazeta jest taka cienka. Nie miała reklam, albo maksymalnie jedną, na całe sto stron. To jakby restauratorom teraz wprowadzić podatek od sprzedawanych dań. Media dodatkowo opodatkowane w dobie kryzysu mogą nie udźwignąć tego ciężaru i zniknąć. Obywatele potrzebują różnorodności na rynku medialnym do rzeczowej dyskusji o sprawach publicznych. Media w dobie pandemii są w tak świetnej sytuacji, że dodatkowy podatek solidarnościowy zapłacą z drobnych, prawda? Kontrskuteczny i szkodliwy pomysł rządu, zwłaszcza przy budżetowym i hojnym finansowaniu mediów publicznych. Takiej dziennikarskiej solidarności w Polsce do tej pory nie widzieliśmy. Małe i duże redakcje z całego kraju wspólnie zaprotestowały przeciwko polityce rządu PiS wymierzonej w wolne media. Pewien dziennikarz w pewnej komercyjnej telewizji o akcji z czarnymi ekranami. Takiej akcji i takiej solidarności mediów jeszcze nigdy nie było. To prawda, ale nie jestem pewien, czy należy się tym chwalić, że nigdy nie było. Na przykład, że wtedy nie było. Wiele osób miało i ma pretensje do mediów o to, że nie interesowały się za bardzo podatkami nakładanymi na zwykłych obywateli, a kiedy rząd uderzył bezpośrednio w media, to nagle znalazł się czas na rozmowę o podatkach. A gdzie byliście, gdy podnoszono akcyzę na alkohol i papierosy, wprowadzano podatek cukrowy, likwidowano ulgę abolicyjną, wprowadzano podwójne opodatkowanie spółek komandytowych i tak dalej?
Gdzie jesteście, gdy niszczą polskie firmy? Teraz, gdy bezpośrednio w was uderzają, to jedność. Gdy wprowadzono podatek cukrowy, nie protestowali. Gdy podnoszono akcyzę na fajki, nie protestowali. Gdy wprowadzono podatek od mediów, już nie było komu protestować. Rząd nie ma własnych pieniędzy. Jeżeli komuś chce coś dać, to musi najpierw komuś zabrać. Media od miesięcy straszą koronawirusem, powodując, że restauracje, siłownie są zamknięte i nie mają z czego płacić podatków. A teraz zdziwienie, że rząd szuka pieniędzy gdzie indziej. Obiektywnie rzecz ujmując, to media informowały o nowych podatkach, przynajmniej w internecie. W politycznym przeglądzie tweetów często pokazywałem artykuły właśnie z dużych mediów, gdzie opisywane były projekty ustaw wprowadzające lub podnoszące podatki. Problemem jest to, że kończyło się na jednym, dwóch artykułach. Obecnie media powinny przypominać o tych innych podatkach. Pierwsze, co dzisiaj zauważycie, to złość na media tych, którzy protestowali przed każdym innym podatkiem, a media nie walczyły wtedy o to, by rząd podatków nie wprowadzał. Zobaczycie też wielkie wsparcie dla mediów tych, którzy wraz z PiSem podnosili inne podatki. Ostateczny dowód, że PiS z nowym podatkiem od mediów przesadził. Nawet partia Razem go krytykuje. Lewica zawsze jest za podnoszeniem podatków i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Podatek medialny jest wyjątkiem tylko dlatego, że uderza w ich promotorów. Dziennikarze doszukali się kilku ciekawych zapisów w projekcie ustawy o podatku od reklam. Jak informuje Rzeczpospolita, zapowiedziany podatek od reklam będą płacić nie tylko niezależne media, ale również sieci sklepów. Z projektu ustawy wynika, że nowy podatek zapłacą także supermarkety wydające gazetki reklamowe. Najfajniejszy myk w ustawie o podatku od mediów. trzydzieści pięć procent zebranych pieniędzy wróci jako finansowanie wartościowych audycji. Jak myślicie, jakie to są audycje? Kto to będzie oceniał? Nowy podatek od reklamy ma wyrównać szanse firm krajowych w porównaniu do globalnych korporacji, tłumaczy premier Mateusz Morawiecki. Premier Mateusz Morawiecki twierdzi, że należy sprawiedliwie opodatkować wartość dodaną tworzoną przez wielkie koncerny internetowe. Okej, tylko dlaczego stawka podatku od reklam dla gigantów wynosi pięć procent, a dla telewizji, radia, kin i outdooru siedem i pół, dziesięć i piętnaście procent? Nawet prasa zapłaci maksymalnie dwanaście procent. Panie Piotrze Müller? Niestety, rzecznik prasowy rządu nie odpisał. Paskowy w T V P Info wziął się do roboty i oto co napisał o sprzeciwie mediów wobec nowego podatku. Międzynarodowe koncerny medialne nie chcą płacić na służbę zdrowia, kulturę i zabytki. Niemieckie media dla Polaków. Koncerny medialne traktują Polskę jak kolonię. Takie paski widniały w T V P Info. Czy ja dobrze rozumiem, że T V P dostało jakieś tam miliardy kosztem służby zdrowia, A teraz nadaje, że zagraniczne media nie chcą na tę służbę płacić. Tymczasem na T V P niemieckie media nie chcą płacić składek na służbę zdrowia dla Polaków. Ale mamy mało niemieckich mediów w Polsce. Axel Springer jest aktualnie w rękach Amerykanów, W P jest polski, Agora Polska, Polsat Polski, T V N amerykański. I te media płacą składki na polską służbę zdrowia, kulturę i zabytki w podatkach. Po prostu nie chcą płacić więcej. Ministerstwo Finansów postanowiło pokazać, jak mało podatków w Polsce płacą największe media. Okazało się, że swoją grafiką zrobili więcej złego niż dobrego i wydaje się, że najbardziej zaszkodzili telewizji publicznej. Relacja podatku należnego C I T do przychodów w procentach w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dlaczego nie ma danych dla T V P? Aż tak słabo wypadają na tle innych? To jest tak ordynarna manipulacja, że musi zostać napiętnowana. Po pierwsze, C I T to podatek dochodowy i przychód nie ma tu nic do rzeczy. Po drugie, oczywiście nie bez powodu, na wykresie nie ma T V P, która wypadłaby najgorzej. siedem milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych C I T i dwa miliardy pięćset sześćdziesiąt milionów złotych przychodu daje bowiem niecałe dwadzieścia dziewięć setnych procenta. Tu też Ministerstwo Finansów o T V P zapomniało, ale chyba nie dlatego, by pokazać, że T V P płaci mniej podatków od Facebooka czy Google w Polsce. Nagrodę na najgłupszy wykres dnia wygrywa Ministerstwo Finansów. Skąd tak wysoki wynik Google'a na tle Facebooka, mógłby ktoś spytać? Otóż stąd, że Ministerstwo Finansów w zestawieniu uwzględnia spółkę Google Polska, która w ogóle nie przyjmuje płatności za reklamy. Płatności te przyjmuje spółka Google Ireland Limited. Cała akcja Media bez wyboru powinna skupić się na tym, że to kolejne opodatkowanie obywateli. No bo kto w produktach pokryje koszty reklam? Konsument, który jest na końcu łańcucha pokarmowego. Informowanie czy nawet rozmowa o nowych podatkach lub podwyżkach podatków w telewizji wygląda jeszcze gorzej niż w internecie. Dobitnie pokazał to Konrad Piasecki podczas rozmowy z posłem Konfederacji Jakubem Kuleszą. O, cały T V N dwadzieścia cztery. Jak Jakub Kulesza wspomina o opodatkowaniu innych sfer życia Polaków, dziennikarz ucisza go. Mówi to, co każdy normalny Polak sam widzi, że lewica współpracuje z komunistycznym PiSem.
Poparcie kolejnych podatków ze strony polityków lewicy możemy usłyszeć na co dzień. Ostatnio pani poseł Marcelina Zawisza bardzo entuzjastycznie zareagowała na kolejną podwyżkę opodatkowania pracy, domagając się, żeby ta podwyżka była jeszcze wyższa. A pan poseł Maciej Konieczny, też z lewicy, dwa dni temu zaproponował na Komisji Finansów Publicznych, złożył poprawkę, Wprowadzenia są podniesienie stawki akcyzy.
Tak, ale panie, panie, panie przewodniczący, tylko nie wrzucajmy teraz wszystkich podatków, danin i haraczy do jednego worka. Mówimy w tej chwili o daninie dla mediów, dla mediów, dla mediów prywatnych w Polsce, a nie, więc nie, nie mówmy o, o opodatkowaniu pracy.
Ja tylko pokazuję, że to jest problem systemowy.
To ja bym zapytał pana ministra Sobonia.
Wymowne zachowanie Konrada Piaseckiego podczas programu Kawa na ławę. Gdy poseł Kulesza mówił o tendencji podatkowej, temat od razu został ucięty tekstem, ale teraz mówimy o konkretnym podatku. To tylko potwierdza tezę, że media tylko wtedy interesują się podatkami, gdy dotyczą ich. Tak właśnie wygląda debata o podatkach w programach publicystycznych. Albo mówisz o podatku, który bezpośrednio w nas uderza, lub o jakimś temacie zastępczym, który nie ma znaczenia dla większości obywateli, albo odbierzemy ci głos. Akurat w przypadku posłów Konfederacji te odbieranie głosu jest całkiem powszechne. Osobiście nie stoję po stronie mediów, ale jak zwykle jestem przeciwny nowemu podatkowi. Osobiście uważam, że media same są sobie winne. Gdyby ludzie wiedzieli z mediów, że podwyższanie podatków lub wprowadzanie nowych podatków i tak ostatecznie uderzy w ich kieszenie, to może częściej sprzeciwialiby się polityce rządu i rząd rezygnowałby z tego typu pomysłów. Niestety, sądząc po reakcji redaktora Piaseckiego na wypowiedź posła Kuleszy, wydaje się, że przynajmniej w tym temacie w mediach nic się nie zmieni. Dalej ważniejsza będzie debata o tematach zastępczych, o pierdołach, niż o opodatkowaniu przedsiębiorców, zwykłych obywateli i konsekwencjach, jakie stoją za wprowadzaniem i podwyższaniem podatków. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Polacy wydali na alkohol prawie czterdzieści miliardów złotych. Coca-Cola rozpoczyna test pierwszej papierowej butelki. Zwolnienia w Poczcie Polskiej. Około dwa tysiące osób straci pracę. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.